Cześć, witajcie we wtorkowe popołudnie. Zrobimy małe podsumowanie tego, co się u mnie dzieje na botach, na narzędziach, na kontach fundowanych, na prawdziwych kontach, na RoboForexie. I tutaj widzimy MetaTrader 5 i jedno z narzędzi pracujące, gdzie ma już obecnie otwarte dwie pozycje na buy, tak jak widzimy 0,14 lota jedna i druga i obecnie te pozycje są 45 centów na stracie, mniej więcej. Możemy sobie podejrzeć, co bot dzisiaj wygenerował na tą chwilę. To narzędzie dzisiaj, nie, to nie jest dzisiaj, to jest z tego tygodnia, 62 dolary w tym tygodniu, a gdy przełączymy na dzisiaj, to mamy 27 dolarów. EDP ostatnio po jakichś tam aktualizacjach, przepraszam, to nie jest EDP, to jest MicroHunter, działa 23 na 5, czyli 23 godziny dziennie, no bo jedną godzinę rynek jest zamknięty między 23 a 24, a północą czasu polskiego rynek na złocie jest zamknięty i wtedy po prostu bot nie gra, a tak to przez 23 godziny na dobę gra. 5 dni w tygodniu od poniedziałku do piątku. Nie ma ostatnio filtra założonego, takiego, który ma EDP i ten bot ostatnio gra też podczas gdy są jakieś wydarzenia. No i tak jak na przykład dzisiaj są tam jakieś ogłoszenia, co oni to dzisiaj CPI czy PPI ogłaszają. Możemy sprawdzić w kalendarzu tutaj. OK, i dzisiaj jest ogłaszane w Stanach. Co my tu dzisiaj mamy? 15, OK. CPI, ale to jest nie USD, dobra, tutaj CPI dzisiaj mamy, tak. Dzisiaj mamy ogłaszane CPI o 2:30 po południu i to był czas chyba dzisiejszy, czasu polskiego, więc już jest po tym wydarzeniu, przez co EDP wznowił granie, bo po prostu nic wielkiego na złocie się nie wydarzyło, więc EDP przez chwilę nie grał, przez ten czas, tam jakąś godzinkę czy dwie był wstrzymany, ma taki filtr i jedno z narzędzi nie grało, a drugie grało cały czas. Tylko teraz nie mam jak podejrzeć na MetaTrader 4 tego pierwszego narzędzia EDP, bo MetaTrader 4 no nie za bardzo działa na Macu. Musiałbym mieć podłączony telefon, tak jak zawsze Wam pokazywałem, ale obecnie nie mam akurat tutaj przy sobie kabla i Wam nie pokażę, ale wszystko jest ogólnie w porządku. Czyli drugie narzędzie MicroHunter jest obecnie cały czas w grze, tak jak tutaj widzicie. Dzisiejsza dniówka do tej pory, czyli do 17:30, 27 dolarów. W tym tygodniu to jest 62 dolary, bo są to konta procentowe, więc dwa miejsca po przecinku trzeba przesunąć, co daje 62 dolary. Z wczoraj na dzisiaj były jakieś pozycje przerzucone, nie wszystkie były zamknięte wczoraj wieczorem i przez to Roboforex pobrał 77 centów opłaty takiej właśnie za przerzucenie otwartych pozycji na dzień następny handlowy. No dobra, to jeszcze teraz tylko przejdę na to, co działo się wczoraj, czyli poniedziałek. EDP wygenerował 24 dolary, to jest równe 0,5% konta, a MicroHunter wczoraj, 14 lipca, 35 dolarów, co daje 1,2% całego konta, więc no dwa razy więcej, nawet więcej niż dwa razy więcej niż EDP. MicroHunter no on po prostu ma takie dniówki, gra troszeczkę ostrzej, gra więcej, tylko no widzicie, on gra więcej, przynosi większe dniówki, a obecnie jest na stracie, a EDP robi mniejsze dniówki, mniejsze procenty, ale okazuje się, że daje większe zyski, bo jest cały czas na plusie. Także EDP wychodzi w sumie tak końcowo na razie, przynajmniej póki co na ten krótki termin, z którego ja korzystam z tych narzędzi, to po prostu EDP wychodzi na tą chwilę lepiej. Mimo że robi mniejsze dniówki, to daje jakby więcej pieniędzy, bo nie generuje strat. I na tą chwilę to jest właśnie jakieś 0,59%. Wczoraj to było 0,6%. To jest średnia tych wszystkich dni, kiedy handluję, zebrana do kupy, to średnia tych dziennych jego zysków to jest 0,6%. Zagrania EDP przerzucam na swoje konta propowe. Tutaj akurat dzieją się fajne rzeczy, bo moje największe konto to jest właśnie to, które teraz jest uruchomione. Tutaj o EDP też ma odpalone trzy pozycje, bo są to przerzucone za pomocą kopiarki pozycje z EDP, z tego pierwszego narzędzia na konta moje propowe, gdzie tutaj mam już 2,5 tysiąca dolarów zysku, tylko że jest to jeszcze konto propowe, konto z challenge'em, gdzie najpierw muszę zrobić 5% konta, na razie mam 2,5% konta, a jestem już na drugim etapie i jak zrobię 5% konta, to przeskoczę na konto fundowane o wartości 100 tysięcy dolarów, czyli no całkiem pokaźna kwota, z której można robić naprawdę mega dobre dniówki, bo na przykład tak jak teraz, totalnie na automacie, gdzie pozycje za pomocą kopiarki automatycznie przerzucane są właśnie z narzędzia EDP na to konto tutaj propowe i tutaj dzisiejsza dniówka to jest 113 dolarów już, a od wczoraj, czyli this week, czyli poniedziałek, wczoraj i dzisiaj, to jest już 350 dolarów, czyli bardzo dużo, 356 dokładnie 83. Na pewno dzisiaj jeszcze coś tutaj zostanie ugrane. Dzisiaj troszkę mniejsza dniówka niż wczoraj. Wczoraj to no, złoto akurat było tak sprzyjający rynek był do grania. No, dzisiaj też chwilę bot był wyłączony, też tam dosyć późno wystartował. No więc dzisiaj tak troszeczkę słabiej, ale mimo wszystko 113 dolarów już na tą chwilę jest. To gdy w końcu to konto, jak jeszcze zrobię te 2,5% konta, jeszcze 2,5 tysiąca dolarów zysku, co Patrząc na to, jak to by tak szło po jakieś średnio 200 dolarów, 250 dziennie, to po prostu bardzo szybko byłbym w stanie w końcu ukończyć ten challenge i takim dużym kontem przejść na konto realne. Dobra, to jest to pierwsze konto, największe moje. Później drugie konto, które jest na pierwszym etapie, tutaj jest 10 430 dolarów, jest to też konto propowe z challenge'em, tylko tutaj trzeba zrobić najpierw 15% konta, żeby przeskoczyć na konto live, na prawdziwe konto. I mam tutaj jeszcze trzecie konto, najlepsze konto, bo jest to już konto właśnie fundowane, konto live, na którym już jest grane na prawdziwych tak jakby pieniądzach. To już nie jest konto propowe, to już nie jest konto demo, to już nie jest zdawanie challenge'u, pierwszy etap, drugi etap, tylko tutaj już jest gra po prostu na prawdziwych pieniądzach i na tym koncie w tym tygodniu jest wygenerowane 107 dolarów, czyli wczoraj i dzisiaj, a łącznie, tak jak było przed chwilką widać, to jest właśnie 10 200 mniej więcej 60 dolarów. Czyli tutaj już mam 260 dolarów do wypłaty. Tylko ja to konto kupiłem w takiej promocji, że właśnie nie kupowałem jako challenge, tylko od razu jako konto live. I tutaj jest taki haczyk, że zarobione pieniądze można dopiero wypłacić po miesiącu. I taka właśnie promocja kończy się dzisiaj, dokładnie chyba za 12 godzin, gdzie można kupić od razu sobie takie konto, gdzie nie trzeba zdawać challenge'u, gdzie nie trzeba przechodzić pierwszego etapu na koncie demo, drugiego etapu, tylko od razu można kupić sobie konto fundowane. I ja już tu Wam pokażę. Tutaj jest informacja, że właśnie te konta fundowane dzisiaj za 12 godzin i 47 minut kończy się ta promocja. Już właśnie dostałem maila, no i tutaj na głównej stronie tutaj też jest informacja właśnie o tym, że to już się po prostu kończy i te konta rządzą się trochę innymi prawami, tylko chwilowo właśnie jest bardzo dużo różnych tutaj na stronie ich zmian wprowadzanych odnośnie tych kont challenge'owych i tych bonusowych i tak dalej, bo całe życie była tylko ta jedna tutaj tabelka i tylko to było. Teraz ostatnio była promocja, gdzie mogliśmy sobie kupić właśnie takie konto fundowane, czyli teraz jest ta promocja i takie konto, które jest o wartości 10 tysięcy dolarów, można kupić za 199 dolarów, gdzie profit sharing jest taki, że 80% z wygenerowanych zysków wpada nam do kieszeni, a 20% pobiera nam firma. Tylko tutaj są inne warunki, bo maksymalny dzienny taki jakby limit strat może być 3% konta, czyli bardzo mały, bardzo się tutaj zabezpiecza firma.
I maksymalny w ogóle, jaki może być limit strat, to 6% konta, bo gdy to później jakby tak przekroczymy, to takie konto zostaje nam zabrane. Po prostu tracimy, łamiemy regulamin i tracimy dostęp do tego konta i pieniądze, które przeznaczyliśmy na zakup tego konta, no niestety nam tak jakby przepadają. A są to pieniądze tylko na zakup konta i pamiętajcie, że na tych kontach fundowanych, kontach propowych, te pieniądze, które przeznaczamy na zakup konta, to nie są pieniądze, którymi gramy na dźwigni. Te pieniądze po prostu przeznaczamy na zakup produktu, na zakup konta. No i teraz właśnie ta promocja z tym kontem właśnie takim realnym już od razu, gdzie nie musimy zdawać challenge'u, kończy się za 12 godzin, tak jak Wam pokazywałem. I gdyby ktoś chciał sobie kupić któreś z tych kont, na przykład takie konto za 100 tysięcy, na którym jest 100 tysięcy dolarów, tak jak ja mam to jedno, to kosztuje 1000 dolarów. I tutaj takie same zasady, czyli 80% zysków, które uda nam się wygenerować, jest dla nas, a 20% jest jako takie fee dla firmy, 3% w ciągu jednego dnia i 6% w ogóle maksymalna strata. No i takie są po prostu warunki, czyli jakby tutaj strona rozwinęła się o kolejne możliwości zakupu i możemy sobie kupić tak właśnie takie zwykłe konto, stare, jakby takie normalne konto, dwa etapy do przejścia, czyli 15% konta, to jest właśnie 99 dolarów i tak było zawsze. I tak było zawsze, że można zrobić 5% straty dziennie, maksymalnie, żeby nie utracić takiego konta, żeby nie złamać regulaminu. I łącznie maksymalnie 10% konta. No i przy tym koncie za 10 tysięcy jest to 1000, a na przykład przy koncie, na którym jest 200 tysięcy, to mamy maksymalną stratę, którą możemy wygenerować 20 tysięcy i dopiero wtedy złamiemy regulamin lub 5 w ciągu jednego dnia. Czyli jak przekroczymy stratę na złym po prostu zagraniu na dźwigni więcej niż 10 tysięcy dolarów na takim koncie, to po prostu złamiemy regulamin, to konto zostanie nam zabrane. Stracimy je po prostu, stracimy dostęp do tego konta. No tutaj są lepsze warunki, bo później właśnie w drugiej fazie, jak zrobimy najpierw 10%, tutaj target 10%, jak zrobimy 10% na takim koncie, to przechodzimy na fazę drugą. No i znowu zaczynamy challenge od nowa. I tutaj jest faza druga i tutaj mamy takie same warunki, czyli 5 w ciągu jednego dnia procent i 10 maksymalnie. I wtedy przechodzimy na konto live. I na tym koncie live znowu mamy takie same warunki, czyli 5% i 10%. Czyli to nam cały czas zostaje i to jest jakby tak najlepsza opcja, bo możemy wygenerować taką większą stratę po prostu w ciągu dnia i w ogóle i nie utracimy tak szybko tego dostępu do konta, jeśli zrobimy jakieś stratne pozycje, a gdy właśnie kupimy sobie takie konto, gdzie już pierwszy etap jest zdany, te pierwsze 10% na tym koncie jest zrobione i zaczynamy od etapu drugiego, czyli zostaje nam tylko jeden etap, jedna faza do zdania, to wtedy te warunki są gorsze, bo dziennie możemy zrobić tylko 4, a nie 5, a łącznie 7, a nie 10. Później na live też mamy te same warunki, więc one są trochę gorszymi warunkami, ale za to o wiele łatwiej jest przejść z tej fazy drugiej na konto live, bo mamy tylko ten jeden challenge, gdzie musimy zrobić tylko 5% konta. I jak to zrobimy, to już jesteśmy na koncie live. Tylko że to konto nie kosztuje 99 dolarów za dyszkę, tylko 149 dolarów, a na przykład konto 100 tysięcy dolarów kosztuje 600 dolarów, a nie na przykład 500. Czyli jak mamy dwie fazy do przejścia, dwa etapy, to kosztuje tylko 500 i mamy lepsze warunki, ale za to musimy zrobić aż 15% konta. A jak mamy jedną fazę, to to konto kosztuje nie 500, a 599. No i dodatkowo mamy gorsze warunki, ale za to o wiele mniej musimy jakby zdać egzaminu, tylko na przykład 5% i już wskakujemy na konto fundowane. No i ja właśnie to konto za 100 tysięcy mam na takim drugim etapie, to konto mam na takim drugim etapie, gdzie właśnie nie idę od zera, tylko potrzebuję zrobić tylko 5%, ale jak ja kupowałem to konto, to były jeszcze inne warunki, inny regulamin i dzięki temu na tym skorzystałem, bo to jest chyba to jest to konto, 100 tysięcy dolarów. I ja mam jeszcze stare warunki tutaj. Stare warunki, czyli mogę zrobić w dalszym ciągu 5% w ciągu dnia i 10% w całości. Tylko gdzie to widać? Gdzieś to jest. W każdym bądź razie, o tutaj, dobra, maksymalna strata to jest 10 tysięcy dolarów, a nie 7, bo teraz jakby się kupiło konto, to można zrobić maksymalnie 7 tysięcy, 7% konta, a ja mam 10, czyli jestem jeszcze na takich starych warunkach. To, co potrzebuję zrobić, to potrzebuję łącznie target mój 5 tysięcy dolarów, zrobiłem już 2,5 i zostało mi jeszcze tam 2,496 do ogarnięcia, żeby wskoczyć na konto live. No i nie mogę się doczekać. 29 dni już gram na tym koncie i zrobiłem te 2,5%. No kurde, mam nadzieję, że teraz zrobię to trochę szybciej, bo zwiększyłem trochę ryzyko, żeby zagrywać troszeczkę większymi lotami, ale dalej bezpiecznie, żeby przyspieszyć po prostu zdanie tego egzaminu i przeskoczyć z tego konta demo na konto live. A tak jak wspominałem, jeszcze raz przypomnę tylko ostatni, tutaj mam trzecie konto, które już jest kupione tak od razu, czyli kupione w ten sposób, gdzie jest promocja do jeszcze 12 godzin, tutaj jeszcze te 12 godzin 46 minut, to mam konto fundowane kupione od razu w całości, czyli to jest ta dziesiątka za 200 dolarów, zapłaciłem za to konto 200 dolarów i teraz jest tutaj taka opcja, że można zrobić tylko 3% straty. Jak się kupuje takie od razu konto bez challenge'u, to można zrobić dziennie 3% straty i 6% całościowej i tu jest trochę mniejsza dźwignia, nie 1 do 50, tylko 1,25, ale to chyba nie wiem, czy to ma jakieś za bardzo znaczenie. W każdym bądź razie ja to konto widziałem tutaj na początku, nagrywałem nawet film o tym, gdzie pokazywałem, przechodziłem KYC, mam zrobione KYC, a okazuje się, że właśnie podczas tych zmian ciągłych na stronie, dodawania tutaj tych challenge'ów, dodawania tej jednej fazy, drugiej fazy, bo tego wcześniej nie było, to mi gdzieś teraz zniknęło to konto moje i ja go nie widzę, ale ogólnie konto mam i na koncie gram. I pisałem już do supportu i powiedzieli, że tak, wiemy, znamy ten problem i go ogarniamy. Także Bo to jest to konto, którego nie widać, a to jest no, od nich konto i mówię, na poprzednich jakichś tam filmach pokazywałem numer tego konta i jak one było po prostu tutaj w dashboardzie, do którego teraz no nie mam dostępu. Nie wiem dlaczego. No coś tu mieszają, coś tu zmieniają, coś tu dokładają. Tutaj to uciekło, to doszło i mam nadzieję, że tylko jak najszybciej zostanie to naprawione, a i tak nie mógłbym jeszcze wypłacić pieniędzy, bo muszę czekać do 30 dni po prostu, zanim będę mógł zlecić wypłatę. A może właśnie, o tutaj też mogę Wam pokazać, to było 9 lipca zakupione konto i od 9 lipca trwa już ta promocja, ale kończy się za 12 godzin i tu jest właśnie zakup tego konta 10 tysięcy Instant Funded Account, no i to kosztowało 199 dolarów. Nie mam chwilowo do niego dostępu, ale w historii jest pokazane, że jest kupione. Mam je podłączone pod TradeLocker i tutaj to konto normalnie widzę. Jak je chcę podłączyć pod kopiarkę, to też bez problemu to konto widzę. Więc ogólnie no to chyba wszystko jest ok. Dobra, gdybyście chcieli zakupić takie konto w promocji, to zapraszam Was na stronę tutaj prop200k.com. Link do tej strony znajdziecie w opisie filmu, ale też możecie w przeglądarce wpisać prop200k.com i pamiętajcie o jednej najważniejszej rzeczy, o ryzyku, no i po prostu zasadach nagrania na dźwigni, czyli możecie stracić pieniądze, gdy na przykład będziecie kopiować boty, no i gdy boty wygenerują jakieś straty, no to po prostu będziecie mieć stratę i możecie utracić tutaj po prostu pieniądze i trzeba o tym wiedzieć. Zanim podejmiecie jakikolwiek krok, zanim skorzystacie z jakichkolwiek tutaj przycisków, linków, będziecie cokolwiek robić, to najpierw bądźcie świadomi ryzyka grania na Forexie, grania na złocie. No i tyle, no po prostu kliknijcie, zapoznajcie się z tym, zapoznajcie się tutaj jeszcze z dodatkowymi pełnymi zastrzeżeniami, informacjami prawnymi, żeby świadomie podejmować decyzje i być świadomym ryzyka, które wiąże się z graniem na dźwigni i korzystaniem czy to z kont propowych, czy z narzędzi typu boty handlowe na RoboForexie. I ja jeszcze tylko wrócę na prop200k.com, a gdy będziecie świadomi i będziecie chcieli skorzystać czy to z promocji, czy z botów, to tak jak powiedziałem, na stronie prop200k.com znajdziecie właśnie czy to EDP, czy znajdziecie MicroHuntera. Obecnie korzystam tylko z tych dwóch botów. Instrukcję macie tutaj, grupa Telegram tutaj, platforma edukacyjna, z której też korzystam cały czas, znajduje się tutaj i konta propowe, jeśli chcecie sobie kupić, to potrzebujecie założyć sobie konto u tego brokera. Klikacie sobie w konta propowe, przenosi Was na stronę, gdzie wpodajecie maila, dajecie sign up i wtedy wskakujecie na dashboard, ten, który ja Wam tutaj pokazywałem. To wtedy będziecie mieć po prostu do tego dostęp i tutaj sobie wybierzecie w New Challenge, co chcecie. Czy chcecie skorzystać z tego Instant Funded Account, czy z konta, które ma tylko jeden etap, czyli drugi do zdania 5%, czy chcecie skorzystać z kont, które mają dwa etapy do przejścia, ale mają dużo lepsze warunki.
Więc tutaj już decyzja należy do Was, o ile ktoś chce skorzystać. A tutaj jeszcze możecie sobie zobaczyć, jak na przykład połączyć kopiarkę, czyli na przykład bota EDP czy MicroHuntera za pomocą kopiarki, który będzie Wam przerzucał pozycję na konta propowe, które tutaj ewentualnie będziecie mieć. To z MetaTrader 4 czy tam z MetaTrader 5 będzie Wam przerzucał pozycję na TradeLocker i ja to właśnie mam skonfigurowane, ja to mam zrobione, no i to mi tak działa. Do zobaczenia, może jutro, może pojutrze zrobię kolejne podsumowanie tego, co u mnie na kontach się dzieje. Pamiętajcie, że jeśli interesuje Was ten temat, to żeby subskrybować kanał, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie, pozdrawiam, cześć.